Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Jest dzień po skokach, no i zobaczcie, wczoraj było piękne słońce, a dzisiaj znowu pochmurno, deszczowo. W sumie to dopiero przestało padać, akurat jak przyjechałam do stajni, także chociaż tyle. Ale słuchajcie, mamy dla was niespodziankę, bo jest dzisiaj Jula i właśnie idzie z Rudą. I Jula kupiła nowe siodło, także dzisiaj będziemy mierzyć wszystko dla Rudej, sprawdzać, czy pasuje. Jusia tutaj biegnie do mnie, cześć! Cześć! Także no, no, możesz się pochwalić!
Dobry.
Możesz się pochwalić!
Sarna mi prawie w maskę wbiegła.
Nie, nie to!
A nie tym. Siodłem?
Tak, ja już tu siodło!
Mam siodło. Do przymiarki będziemy mierzyć.
No poczekaj na mnie, idę po wentylka tylko.
Czekam.
No, także jak słyszeliście, jest nowe siodło dla Rudej yy, i zaraz będziemy wszystko mierzyć, sprawdzać. Jula pewnie też sobie wsiądzie, no bo chyba jej nie daruje tego, jak go tutaj nie sprawdzi dla nas na wizji i nie oceni. Także fajnie, w końcu Rudzinka będzie miała dobrze dopasowane siodełko, no i nie będą musiały już pożyczać ode mnie mojego, także super. Cześć! <laughs> Przyszedł do mnie! Chodź! Maluszku ty, cześć! Siema! Ojejku, jaki wiater, co? Jaki wiater! Wiater straszny, okropny wiater. No co tam, buziak dla widza? Dziękujemy. Wentylek po wczorajszych skokach pójdzie sobie na lonżę i popracujemy tak troszkę, wiecie, z ziemi. Porobimy te ćwiczenia, nad którymi sobie ćwiczymy, a na pokerka wsiądę, jeśli tylko e, zdrowie mi pozwoli, bo nie wiem, jak się będę później czuła, bo jeszcze, kurde, ta choroba tak mnie trzyma. Zatyka mi uszy, mam zatkane zatoki, wszystko mi siedzi tu, e, także no, starość nie radość, nie byku. Użyjemy sobie odżywki. Powiem, to dzisiaj trochę brudny, ale do wyczyszczenia w miarę. No, trzeba ten burz rozczesać. Nie?
Tam jest dziecko.
Czemu nie brązowe?
Bo brązowe nie jest w moim typie. Tylko czarne.
Wow. Ruda, masz nowe siodło, wow. No podoba ci się? Wow. Tobie się też podoba?
<laughs> Wow. Wow. Wow.
O nie, a ja nie wiem, która do której.
Zaraz ogarniemy. Zobaczcie, Wędrek ma nową derkę. Wow, polarową. Teraz będziesz szybko sechł. No. <laughs> Pierwsze wejście na nowe siodło. No, nieźle się prezentuje. A weź ten, weź tak jeszcze tu stań. <laughs> Stań tak. O, właśnie, czekaj. Ja zrobię cięcie. Zrobiłam zdjęcie, cięcie. Ua! O, i będę miała do miniaturki, możecie iść. <laughs> Stara głupia mizerka znowu, bo wymyśla jakieś głupie rzeczy i o.
A nie, to nie tego już
O, zobacz, będą byśmy mogli poskakać. Szeregi ktoś ogarnął. Ale niestety, dzisiaj masz wolne. Ty no, ty całkiem prestiż wyglądasz w tym komplecie. Ja pierdziu. Wow, jeszcze jak przypozujesz. No.
Powiedziałam do Luny dobry koń.
Co?
Powiedziałam do Luny dobry koń.
Dobry koń. Ruda, ty jesteś dobry koń?
Jest.
No, jakie siodło ma, nie? Zazdrościsz jej? Nie, ty też masz dobre siodło. Dobra, dawaj.
Czekaj, no schop.
Wsiadaj. Ekscytujesz się?
Nie wiem, stresuję się, że nie pasuje.
Stój, Wentuś. O, tak jak stoicie jest dobrze. Wsiadaj. Jezu, ta zawsze. Trzy razy musi różne rzeczy zrobić. Nie no, wygląda całkiem git, powiem ci szczerze.
No tak, tak.
Dobra, wsiadaj, wsiadaj. Pierwsze wrażenie jest najważniejsze. Kurde, bo Wentuś. O!
Wygodne?
Wygodne?
No. A możesz...
Na siodło?
Wygodne.
Tak?
No. Myślałam ogólnie, że na tym... Znaczy jeszcze ciężko mi się wypowiedzieć, bo dopiero usiadłam. Ale myślałam, że się będę ślizgać.
Dlaczego?
No bo jest zamsz.
No to właśnie nie. Zamsz by ci powodowały takie bardziej trzymanie.
No nie wiem, ludzie mówią, że się ślizgają bardziej na No.
Na zamszu?
Ale zobaczymy.
Nie no, raczej właśnie na skórze bardziej się ślizga, szczególnie jak wiesz, nie jest posmarowana.
No tak.
A zamsz jest taki, no... zamszowy. <laughs> No dobra.
Chyba git.
A może faktycznie te strzemiona dziurkę w dół?
No, bo są ten.
Dobra, to zrób sobie dziurkę w dół, a ja idę Wentusia ubrać w halter i zaraz przyjdziemy do ciebie. A dasz się karnąć?
No. I ja tak jak to przeczytałam właśnie przed chwilą, tak chyba cały stres ze mnie zszedł.
Ale co przeczytałaś?
Yy, bo Roxana napisała, że jest sto razy lepiej.
Wow.
I już mi taki stres zszedł, bo ja cały czas miałam z tyłu głowy, że już to minęło czterdzieści osiem godzin przymiarki i że teraz jak to nie będzie pasować, to ja nie wiem, jak my się dogadamy, a nie chcę zostać siodłem w dupie. I tak cały czas miałam takie tysiąc myśli na minutę, ale jak Roxana napisała, że jest sto razy lepiej, to ja już chyba, ja już chyba ten.
Czyli, czyli git, zostajecie.
Bo jeszcze Roxana oczywiście powiedziała, że jak przyjedzie, to tam drobne poprawki zrobi. Ale to są drobne poprawki, tu jest wypełnienie wełniane, więc tam wypchanie czy coś tam zrobi.
No to git, git.
To już myślę, że tylko kwestia, kwestia czasu i po prostu chwili roboty, ale, ale już tak ze mnie to zeszło wszystko. <laughs> Ten stres tych dwóch miesięcy.
No dobra, to kiedy zawody w nowym siodle?
No teraz y, treningi robimy, wracamy powoli, żeby nie było.
Aha.
I jedziemy. Ja nie wiem, na najbliższe.
<laughs>
Ja już jestem gotowa. Mogę jechać.
Dobra. Super koń, tak? Do przodu. O ty leniu mały. Hop, hop. Dawaj, dawaj. Tak jest, super.
Tak, jest super. Jeszcze? Tak, jest super. Jeszcze? Tak, jest super.
To co, lecisz mała?
Lecę. Chcesz powiedzieć? Ej, fajnie.
Nie pochylaj się tak.
Nie wiem, sorry, asekuracyjnie chwilę jechałam.
<laughs> Jest jak ciemno. Ej, no powiem ci, że całkiem fajnie przylega.
No, taki wygodny jest. Chyba git.
No chyba git.
Chowa ci się.
No jest całkiem wygodne. Powiem ci szczerze, że mam takie dobre odczucia co do niego.
No to dobrze.
Ale chyba to kwestia przyzwyczajenia.
Co słyszysz?
Zamsz.
Zamsz.
Tylko, wiesz, nie dociera o zamsz.
A.
Chyba git, nie?
Chyba git, chyba git, no.
A jak wygląda z ziemi?
No, wygląda w porządku. Całkiem nieźle. A czujesz, że stabilne jest wszystko git?
Tak, no.
No to dobrze.
Tak. Tak. Tak, super. Super. Super, tak. Tak. Tak, okej, super. Tak, super. Na paluszki, super. Tak. Tak. Super. Brawo. Dawaj, dawaj, tak. Dawaj, dawaj, tak. Dawaj, tak, super. Dobry koń. Tak. Tak. Tak, super. Tak.
Z której ty strony przełazisz?
Super, super, tak, dobry koń. Super. Brawo. Tak, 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 super. Dobry koń, super. Dobry, brawo. Super.
Tak. Dawaj, dawaj, tak. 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 Super. Dobry koń. Super. Super.
A, jak elegancko.
Jak?
Ej, fajnie.
Tak?
No.
Oj! <laughs>
Ona chciała zmienić nóżkę.
Tak, chyba chciała w prawo po...
Nie przypilnowałam, bo się skupiłam na odpowiedzi.
W prawo chciała jechać. Ojej. Jaka wesoła.
Ona ma energię, no.
No ma, no a co ty, co ty myślałaś?
Co ja mogę?
Że co? Trochę mam dużo energii, jestem niewybiegana. Nie pracowałaś ze mną tyle czasu pod siodłem, to co ty myślisz? <laughs>
Jest to dobre, jest spoko. Daję okej.
No to dobrze.
Wentyl. <laughs> Wentyl podobnie.
Ciepłe na pewno.
<laughs> No bo wy, wy, wygrzałam dupą, ale będę miała zakwasy.
Będziesz razem chodzić?
Na bank. Już to czuję, już mam. No ja dawno nie jeździłam, więc wiesz.
No tak.
I ona też nie, więc też jej wybacz w razie czego.
Dobra, dobra.
Nie subordynację. Ja ją usprawiedliwiam, była na L cztery.
A. Nie. Dziwne.
No na pewno.
No ile niż moje.
No, no na pewno. Ja nie czuję aż tak mocno różnicy ze względu na to, że ja dawno nie jeździłam, nie?
No tak.
<laughs> Te nóżki.
Ja nie wiem, co mam. Co mam powiedzieć o nim.
Wygodne całkiem. A te klocki kolanowe z przodu takie mało wyczuwalne, nie?
No wiem. To prawda, ja się zastanawiałam, czy ich nie odpięłam. I tak zaglądałam tam.
Ja nie wiem, czy je mo- nie, czy ty je możesz podnieść ewentualnie.
Mogę, bo one są odczepiane. Na rzep, w sensie.
Ale tak mało mnie z przodu trzyma, nie? Na tym kolanie. A one z tyłu mają też klocki, czy nie?
Nie. Tak. Nie. Tak. Kurde, nie wiem, nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam. To trzeba jej wy- wybaczyć dzisiaj. I myślę, że jeszcze przez kilka treningów, bo nie jeździła.
Dawaj, dawaj. No wiesz, bo miałam przerwę, nie?
No.
To się skupiam nad tym siodłem.
Schowała się za mocno. No ona się y, dzisiaj chowa. Znaczy ona ma tak ogólnie, ale...
Musiałam wtedy trochę dodać łyżeczki.
No, wiem. I ona wtedy tak śmiesznie przyspiesza. Hello.
Siema. No dobra, starczy mi chyba. No całkiem niezłe. Trochę tutaj mi właśnie brakuje jakby czegoś.
Zawsze je można, wiesz, dokupić też inne, powie, po, po, w sensie na rzep.
Klocki.
Tak. Albo rzep odpiąć, wyżej dać. Wiesz, mogą, mogą już są, może są już uklepane jakieś, nie?
Nie no. Jest płaskie, nie? Takie Tutaj, tutaj jest mocno płasko.
No jest, one są mniejsze, ale...
Z tyłu. Nie no, jest klocek z tyłu.
Jest klocek, no tak.
Nie, znaczy nie uciekłam jakoś na mocno nogę, ale tak się zastanawiałam. I tak czuję się, jakbym siedziała na ciężarówce. Nie, moje konie nie są takie grube.
<laughs> Ale ona nie jest już gruba.
W sensie, no taki szeroki tutaj.
Gosia, wiesz...
<laughs> Jest.
Ale Gosia mówiła, że i tak jest lepiej. Wiesz, prac, pracujemy nad mięśniami pleców, ale ja nie mam za bardzo wpływu na jedzenie, no.
No nie, no tak. No nie, na pewno wiesz, no.
Wiesz, jak jest.
Musi pracować, nie?
No właśnie.
Przede wszystkim to, to zgubi, ale tutaj, wiesz, nawet nie chodzi o brzuch, tylko chodzi o samą szerokość tutaj.
Ale to tak, to ona taka jest.
Czuję, że jest po prostu szersza, nie?
Tak, ona taka jest.
No dobra, oddaję ci konia, dziękuję.
Dlatego mi tak ciężko było znaleźć normalne siodło dla niej, pasujące, bo większość koni nie jest taka w barach szeroka jak ona.
A. No tak.
Wiesz, o co chodzi.
No tak, ale dziękuję za przetestowanie.
Nie ma sprawy.
Nadaje się, możesz jeździć.
Również dziękuję. Tak, polecasz?
Polecam, możesz jeździć. A któż to na mnie już czeka? Idę odprowadzić wentylka i zaraz po ciebie przychodzę. Pojeździmy, co? Także wentylek lekko poruszany z ziemi, sobie pochodził w kłusie. E, też dzisiaj w sumie nie galopowaliśmy. Raczej chciałam, żeby troszkę się tak, wiecie, poruszał, e, poćwiczył trochę tak z ziemi te nasze e, podstawy, które teraz ogarniamy sobie. E, i, I co? I ma luz, bo wczoraj bardzo ładnie skakał, także tylko delikatnie na rozruch. Kurde, jak zawsze nie nadążam włączyć nagrywania i zawsze one rżą dla, do mnie, a ja nigdy nie nagrywam.
O, no cześć! Pokerek już praktycznie gotowy, siodełko ma. Chciałam tylko...
Mogę rozczesać mu ogona, ale pomaga mi w tym odżywka z doktor Horsa. Kot, kot, kot.
Dzięki. Mizerka. Pie- piętnaście, piętnaście.
Ile procent? dziesięć? piętnaście.
<laughs> Tak. Jesteśmy w wypożyczalni tutaj yy, odżywek i produktów doktor Horse. Ale chciałam tylko powiedzieć, bo nie wiem, czy powiedziałam. Pokerek zawsze jak ma jakąś taką dłuższą przerwę, to później jak wraca pod siodło, skacze czy cokolwiek, to tak się skołany stara, tak bardzo chce, że te przerwy, no tak, o tobie mówimy, że te przerwy naprawdę dużo mu dają i, i on jest wtedy taki fajny, bardzo fajny. Fajny konik. Ale się rozpadało. Zdążyłam dosłownie wejść na halę i runęło deszczem. Masakra.
Wow, fajnie to wygląda.
Podoba ci się?
Tak.
Dobry jest, nie?
Wow, mega. <laughs>
Może na ujeżdżenie się przerzucimy.
Super para jesteście.
Wow. Ty tak nam słodzisz?
Ekstra! Petarda!
Dobrze? Znowu wszyscy zdrowi?
Tak.
Bomba, dawaj, idziesz w to!
Good. Good.
Dobra. Na prawo się nas zobaczyliście, to teraz zmienimy kierunek na drugą.
Wow. Umiesz zmieniać kierunek?
Fajnie. Fajnie.
Aż przestanę oddychać. Wow, brak mi słów. Uważaj, Krystian, zejdź im z drogi, bo tutaj niewiarygodne rzeczy się dzieją.
Niesamowite, co?
Niesamowite. Cóż za genialna para i genialna zmiana kierunku po prostu. Od linii. Pięknie, pięknie. Luna, nie zapomnij się z tym wąchaniem. Wow! Naprawdę, jestem pod wrażeniem.
Dobrze?
Dobrze.
Coś poprawić mam?
Nie. Jest idealnie.
Wszystko idealnie?
Jest idealnie. A ty co, Lusia, sądzisz?
Co?
Lusia, Lusię chciałam zapytać, co sądzi, ale nie odpowiedziała. Chyba też, chyba brak jej słów.
Trochę szkoda. Brak jej słów?
Tak myślę.
Słuchaj, chodź. Ostatnio na był taki sztywny, tak mi ciężko chodził, ale dwie jazdy i zobacz.
Pięknie.
Chcesz zobaczyć nasz galop?
No, czekam na to.
Poczekaj, w drugą galop.
Dobra, bo się już zakręciło mi się w głowie.
No, właśnie.
Zmień kierunek i ja nagram, jak galopujesz.
Dobra.
Bum, przejście. Jestem gotowa. Wow.
Nieźle?
No. Super. Rewelacja. Jak to mawiała Laurka, petarda. Tup, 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 tup.
On jest taki fajny, wygodny.
No, on jest mega wygodny, to prawda.
Nie trzęsie tak jak na wentylku.
To chyba na Rudej nie galopowałaś. <laughs> Ale ogólnie nie, faktycznie, bo wentyl wywala tak dziwnie, ma taki jakby krok takiego wy- wyrzutu mocnego. I na nim ciężko jest wysiedzieć. Jak pamiętasz na oklep, to nam się wydawało, że on bryka w ogóle co krok. A on po prostu tak ma.
Dlatego ja się boję galopować na oklep.
Mm. No, bo to nie było, to nie jest wygodne. I Ruda tak samo, a ten to kuźwa majstersztyk.
Tak. Tak. Tak, tak. Tak. Super. Tak. Tak. Zobacz, jak się ładnie rozróżni. Patrz.
Patrzę, patrzę.
Patrzysz? Tak.
A jakby tak zapytam, najwyżej wytniesz, jakby nie powinien trochę mieć bardziej nosa do przodu?
Pewnie powinien.
Bo on tak ogólnie ma trochę pionowo, a nie wyciąga tak tego noska. Ale to najwyżej wytniesz.
Nie no, wiesz, no to tak może być, no nie jesteśmy idealni.
O teraz, teraz, te, no teraz trochę się skrócił, ale ma no, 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 o tak, lepiej, no.
Lepiej?
Teraz jest git. Nosek do przodu.
No wiesz, nie wszystko jest idealne. Cały czas trenujemy, ćwiczymy.
No. Super!
To jeszcze drugą galopnie.
Dobra, to się odkręcę i czekam. Boże, jaki to jest okruszek. Jaka jest piękna.
Super! Brawo! Super! Super! Ja cię jakby nie pośpieszam, ale długo tak, bo mi się w głowie kręci. <laughs> Nie no, jak ten to jedź. <laughs> Bo...
To jak oceniasz swoje siodło? dziesięć na dziesięć?
Yy, dziewięć.
dziewięć na dziesięć.
Dziewięć na dziesięć.
Zawsze może być lepiej, nie?
Zawsze może być lepiej, ale i tak jest dobrze, ważne, żeby dla konia pasowało.
<laughs>
Roxana zrobi tam swoje drobne poprawki.
No. A powiesz nam jeszcze, co to za siodełko jest, bo my tyle o nim mówimy, a my nie wiemy.
Aha, no tak. To jest Trowgood, tak się chyba mówi. Nie, jak coś, to mnie poprawicie. T cztery Compact.
Okej.
Jest syntetyczny. Wypełnienie ma wełniane.
Ale chyba on jest półsyntetyczny, bo nie, to nie jest... A może...
Skóra, no.
Nie wiem, albo ala skóra.
Nie wiem, albo do, było w opisie syntetyczne. Yy, odpinane ma poduszki.
Mhm, dzięki, dzięki.
Dobra, nie odepnę.
Rzep kolanowy, no, a z tyłu nie.
Że z tyłu też jest odpinany.
A nie, też z tyłu. To można ten, poszukać.
No i jest taki fajny.
No spoko.
Coś, nie wiem, czy coś jeszcze.
Fajnie. No można poszukać innych na, na, na zmianę, nie?
Dokupiłam te poświeczne. Tak.
Te, y, tych, tych klocków.
No i system wymiennych łęków jest. Mam już teraz czerwony, bo biały był za szeroki, więc, więc jest git.
Super. Super.
Także mamy siodło, wracamy do działania. Jeszcze tak na razie na spokojnie, bo jeszcze poczekamy, aż Roxana dojedzie, ale i tak byśmy nie skakali teraz, bo za długo byśmy mieli przerwę. Mieliśmy przerwę.
To sobie po, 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 poczłapiecie.
Na razie sobie tuptamy i wracamy do żywych, a jak już Roxana wszystko coś glancuś zrobi, bo zrobi niedługo, to, to wracamy z treningami.
Super, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
A pan Poker co? Stoi i czeka.
I teraz tak, idę to yy, zostawię tu.
<laughs> No dobra, a my się rozbieramy po treningu. Ej, uwaga, mój koń zaczął gubić sierść. Chyba idzie wiosna, dajcie znać, czy wasze konie też gubią.
O, o Boże, wyglądam jak ciotka, faktycznie. No dobra.
<laughs>
Jestem waszą ciocią ulubioną z Ameryki.
Tak, była w końcu Jula na filmie. O, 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 ty też? No dobra, Lusia mówi, że musimy kończyć, bo ona chce jechać do domu, także trzymajcie się, buziaki, cześć i pa!